Siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem narf, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj, moi drodzy, będzie tak nieco inaczej, tak? Dzisiaj tak będzie nieco inaczej. Otóż jak ostatnio mogliście widzieć na kanale, pojawił się film z Jodą, challenge, moi drodzy, taki challenge, czyli taki, wiecie, górski challenge. <laughs> Pojawił się, moi drodzy, challenge z Jodą na kanale oraz właśnie mówiłem wam tam, że jeżeli pod tym filmem wbijecie 1000 łapek w górę, czyli pod tym, co wcześniej był, wbijecie 1000 łapek w górę, to właśnie, moi drodzy, pojawi się owy film, czyli taki backstage'owy film, making of owy film, w którym po prostu powiem wam, jak owy film powstawał. W sensie tamten. Dzisiejszy film, moi drodzy, zawiera tytuł Jak powstają filmy na YouTubie. W każdym razie wybaczcie, moi drodzy, że tak dopiero teraz się pojawia ten film, ponieważ mówiłem, że na następny dzień się pojawi, jeżeli wbicie to ową 1000 łapek w górę, natomiast pojawi się dopiero po 2 dniach. Dlaczego? Czyli generalnie chciałem, żeby ten film dzisiejszy miał jakieś przesłanie, więc zobaczycie, jak wygląda film przed edycją oraz po edycji. Ale generalnie myślałem, że po prostu wstawię takie zwykłe scenki, które nie wyszły, to wstawię, jakoś tam połączę, dodam jakieś pierdoły, ponieważ generalnie, moi drodzy, są dwie perspektywy. Jedna jest moja, gdzie ja nagrywam film, montuję, coś tam przerabiam, dodaję i tak dalej oraz wypuszczam go wam i w tym momencie się pojawia druga perspektywa, czyli wy, jak ten film widzicie. Więc właśnie wszystkiego się dzisiaj, moi drodzy, w tym filmie dowiecie. I ostatnia rzecz, jaką jeszcze chcę wam powiedzieć, tak już przed startem, przed wszystkim, tak off-topując. Moi drodzy, że jeżeli pod tym filmem wbijecie 1000 łapek w górę, 1000 łapek w górę, bo obawiam się, że to może tutaj być całkiem trudne, jednak jeżeli wbicie te 1000 łapek w górę, ja się będę brał z kimś tam, może z kimś z rodziny, może z mamą, może z tatą, może z bratem, właśnie się zabiorę za jakiś drugi challenge, ponieważ tamten challenge, który nagrałem wtedy z Jodą, był właśnie nagrywany bardzo spontanicznie, ponieważ dopiero dzień wcześniej się dowiedziałem, że właśnie mam możliwość z nim spotkania. I możecie też pisać w komentarzach, jaki byście challenge chcieli ujrzeć na kanale. Mniej więcej tak to wszystko mniej więcej wygląda, w ogóle co kogo to interesuje. Mati, ty chory pojebie. Więc generalnie wszystkiego się dzisiaj dowiecie, jak filmy na YouTubie powstają, na przykład generalnie w moim wykonaniu. Lecimy, yo! Właśnie jak teraz widzicie wygląda... What the fuck? Trzęsienie ziemi. Jak teraz widzicie na ekranie, teraz jestem ja, a teraz jest znowu tamta scena z filmu, teraz jestem ja, tamto z filmu, ja, tamto z filmu, ja, tamto z filmu, no. No i wszystko jasne.
Warto. Nie, zamknięte. <laughs>
No i popatrzcie teraz, jaka jest różnica. Teraz zrobię taki trik, magiczny trik, po prostu, który uwielbiam robić, czyli kolory. To jest po prostu tak piękne, filtry, kolory, robienie tych kolorystyk to jest po prostu masakra. Ponieważ pierwsze co się rzuca, jeżeli wejdziecie w film, pierwsze co się rzuca to jest wideo, zaraz potem jest audio, ale pierwsze co się rzuca w oczy to jest wideo, czyli jakieś kolory, wiecie, jak jest ładna jakość i tak dalej, kolory, wszystko super, to się chce oglądać. No i generalnie, bo zobaczcie, jaka jest różnica. I po prostu teraz widzicie, jakie są kolory już po filmie wyrenderowanym.
No. Osoba, która wygra, jako że jesteśmy kanałem, byliśmy kanałami marketingowymi.
A teraz zobaczcie, są przed Nałożeniem filtru. Zobaczcie, jaka jest różnica.
Osoba, która wygra, jako że jesteśmy kanałem, byliśmy kanałem Minecraftowcami.
Zobaczcie teraz, jaka jest różnica między teraz jak jest przed filtrami, a jak jest po filtrach, albo po filtrach i przed filtrami. No nie ma znaczenia. Ponieważ filtr to jest magiczna sprawa i teraz na przykład mogę zrobić coś takiego, widzicie? I jest kolejny efekt, mogę zrobić coś takiego, nie? Mogę zrobić, nie wiem co mogę zrobić, jeszcze mogę kupę zrobić, nie? Akurat to było też kwestia montażu, żeby nie było potem, no. Kolejna sprawa jest audio i chociaż w tamtym filmie audio jakoś dupy nie urywało, to nie mówię teraz o bezpośrednim samym głosie, ale o udźwiękowieniu. Czyli wiecie, jeżeli jest jakaś cisza, na przykład są jakieś, to dodaje jakieś świerszcze, jeżeli... Akurat to było też kwestia montażu, żeby nie było potem, no. Jest jakiś przerywnik, w sensie taki jest z jednego miejsca do drugiego, jest jakiś taki łuż, więc to też właśnie bardzo wydaje mi się ten film urozmaica i generalnie dzięki temu też się fajnie ogląda takie coś, nie? Bo jest przez to dynamiczniejszy, ładniej to wygląda oraz też jakiś taki efekt jest, przy którym wydaje mi się widz utrzymuje większą uwagę. Więc mamy już dwie rzeczy za sobą, udźwiękowienie oraz właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, kolorki. Kolejna sprawa już, moi drodzy, też jest, wydaje mi się, bardzo ważna, jaką jest kadrowanie. Ponieważ teraz też możecie zauważyć, jak wyglądała pierwotna scena jeszcze przed montażem. Ta pierwsza scena, zupełnie pierwsza, gdzie jeszcze nie było widać Jody, byłem tylko ja i po boku było trochę pusto. I dopiero nadszedł czas potem, żeby Joda się pokazał w filmie. I zobaczcie, jak to wygląda, jaka jest różnica taka,
Siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Narf i witajcie w odcinku takim dosyć innym niż zwykle. Razem ze mną dzisiaj jest bardzo wam dobrze, nie ma nikogo.
a taka, nie?
Siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Narf i witajcie w odcinku takim dosyć innym niż zwykle.
No i jest różnica znacząca, ale generalnie fajny efekt dzięki kadrowaniu można uzyskać.
Elo. Elo.
I jeszcze też ostatnia rzecz, już może to nie jest taka poradnikowa w sumie, ale też osób dużo pisało mi, że to green screen, kurde! Nie, to akurat nie był green screen, to było akurat naprawdę w górach nagrywane. Green screen to byłoby, jakbym to rozbudował green screena i mógłbym teraz się pojawić w kosmosie. Za chwilę się pojawię w kosmosie. Ale tam to akurat green screen nie był, ale green screen to też jest zarąbista sprawa. Czekajcie, pokażę. Ja tego już nie otwarłem tego green screena, green screena, czekajcie, zajdę po nóż. <laughs> Kurde, brzmi groźnie. Jest! Piknie, mamy green screena, moi drodzy. Widzicie? Popatrzcie, teraz jestem na przykład w kosmosie, o! Wow! Teraz byłem w kosmosie, teraz będę znowu, nie wiem, w krainie dinozaurów. A teraz na przykład, nie wiem, będę, kurde, na pustyni, o! Teraz będę na pustyni. No. A na przykład teraz, nie wiem, mogę być na przykład, nie wiem, pod wodą. No a teraz już jestem w domu. No. Także to na tyle, jeżeli chodzi o green screen, o te wszystkie, moi drodzy, tipy, poradniki i tak dalej. No więc właśnie tak to mniej więcej wygląda, moi drodzy. Ja się zwijam, dzięki wielkie, że wpadliście. Ja się zwijam, dzięki wielkie, że wpadliście. Trzymajcie. A, no i zostawcie łapkę. I wbijcie jeszcze na Facebooka. Pamiętajcie, Facebook jest najważniejszy w tym wszystkim. Instagram. Trzymajcie się. Yo!